Siema, cześć, czołem, Crazy Spike z tej strony. Zagramy sobie dzisiaj w Project Zomboid. Jest to survival. Jest to po prostu survival z zombiakami. Ale nie jest to F P S, czyli strzelanka, widok od broni i tak dalej. Widzimy naszą postać z daleka i można powiedzieć, że to nie jest, że jest to co nieco indie game, ale jest ona naprawdę świetna, jeżeli chodzi o survival. E, ma ona single player, jeden gracz i multa, nie? Standardowo, że można sobie z kolegą pograć. Na mulcie jest super zabawa. Solo też jest ok, żeby się wszystkiego nauczyć. Pierwsza gra. No i się bawić. Mamy sandbox, survival, wyzwania. Na razie pierwszą grę sobie zrobimy. Tą sobie usuwamy, bo to jakaś nasza stara. No, mamy dwa miasteczka póki co do wyboru. Maldract, ok. E, imię Crazy Spike, żeby nas to nie dziwiło. Owłosienie to nie, nie. Rodzaj fryzury krótkie, zrobimy sobie czarne. Rodzaj zarostu bródka. Dobra, bezrękawnik, czarny, spodnie, czarne i buty. No i dobra, mamy naszego kolesia. Dalej. No i teraz, kim byliśmy przed wybuchem? Ja sobie wezmę lekarza, <laughs> bo coś czuję, że to będzie bardzo pomocne. Nie, punkty rozpoznawania jeszcze dwa. I teraz tak, tu mamy bonusowe punkty, a tu negatywne punkty. <clears throat> Ja sobie tak wezmę tylko i wyłącznie nocnego marka, żeby nie brać żadnych minusowych, bo naprawdę są chamskie. Panikuję podczas opatrywania ran. Nie, nie, nie. To są rzeczy, których my nie potrzebujemy pod żadnym względem. Ta gra jest naprawdę dosyć trudna. Nadszedł koniec. Nie było nadziei na ratunek. Oto historia twojej śmierci. No i super. Wiemy, że już zginęliśmy. Ja już nie wiem, czy ma sens dalej grać. No ale no dobra. Spróbujemy przetrwać jak najdłużej przynajmniej. <coughs> Sorka. Eee, tak, znaczy się punkty podstaw. Dobra, po co nam tutorial, tak? Co nieco znam. Wchodzimy sobie na wsadzie. Prawym przyciskiem myszki możemy się obracać i też chodzić na wsadzie. Widzicie te strajfy.
No i dobra, mamy enki-, e, nasz ekwipunek. Bezrękawnik, buty i tak dalej. Eee, waga, wytrzymałość, obrażenia. No dobra, kij jest większe, użyj oburącz. To powinien być chyba większy damage w tym momencie. Jak widzicie, wszystko prawie wszystkie myszki. Jest to strasznie dziwne. Kółkiem sobie oddalamy i przybliżamy. Dobra. Eee, tu mamy naszą wagę. No, trzy kilo załóżmy na dwanaście kilo. Plecak kilogram na piętnaście. I to jest to, co wszystko w otoczeniu. No, super. To tego się orientuję, to jest dla początkujących jakby level, ta, ta miejscówka. Przez to jest tu tyle osprzętu tego wszystkiego. Pamiętajcie, my nie jesteśmy odporni na ugryzienia. Ani nic. Więc pod tym względem mamy przechlapane. No dobra, tu jest pełno osprzętu. Ja może chyba sobie wezmę chociaż e, jeden bandaż. Weź jeden. Eee, przeciwbólowe. Weź połowę. Wręcz wszystkie myszki, widzicie, robimy. Eee, weź połowę. Bo coś czuję, że to będzie nasza lokacja, w której sobie zostaniemy, bo nie mam zamiaru tyle towaru dźwigać. Uhuhu. Witaminy, tabletki nas... O ja pierniczę, to jest sprzętu. Nie, nie, my na pewno stąd nie pójdziemy. Zapal światło. Póki co jest prąd. W pewnym momencie gry tego prądu nie będzie. Zaczną się robić cyrki. Typowa... No... Źle. Skąd te krzyki dochodzą? Halo? Jest tu ktoś? Halo? O. Dobra. Teraz tak. Kontrol. Tak jest. No spokojnie. Niech nas kolega nie zobaczy. Nie bój się. Zrobimy sobie zooma, żeby go lepiej jebnąć. Padnij gnoju. Dobij go. Aha, nasz pierwszy zabity zombiak. Portfel, spodnie, buty, bezrękawnik. Teraz tak. Porwij materiał na kawałki. Wszystko. Materiał strasznie nam się przyda. Mm, portfela nie chcemy, butów też nie chcemy. Później zobaczycie dlaczego. Mm, z tego co pamiętam, gdzieś tu powinien być kawałek materiału. Z tych materiałów idzie bardzo fajne rzeczy zrobić. Jak właśnie bandaż i też różne inne sprawy. O, widzę kolejne zombiaki. A żeśmy w sumie budynku jeszcze nie sprawdzili do końca. O właśnie. Schody. No. No i super.
Mamy trochę jedzenia, nie za dużo. Czajnik, jakieś noże, whisky, alkohol jest, zawsze do dezynfekcji. Podstawowe sprawy są. Jeszcze ta szafa. Super, jak widzicie, jak stoimy w jakichś odległościach od tego, to później tu możemy przeskakiwać sobie. Super, jeszcze łóżko by się przydało. No i gra gitara. Póki co sobie tu zostaniemy. Kibelek, no. Przycisk myszki, interakcja z otoczeniem. Pi. A, pij się, tak. No i też co ważnego, nasz wskaźnik. Wskaźnik zdrowia. Nasze skille. I informacja o naszej postaci. No dobra. pięćdziesiąt osiem punktów do następnego punktu. Aha, i to są nasze skille podstawowe, bonus doświadczenia, kondycja, dobra. Czyli tak w miarę w miarę mamy tą postać. Dobra, pójdziemy sobie trochę eksploracji porobić. Zaczniemy sobie, o, dobra, może od tego budynku. Ciekawe, czy idzie zobaczyć, co jest. Nie, nie pokazuje. W skrzynce. Uhuhu. Zoom. Tak jest, jeszcze raz. Dobra, ten pad. Temu chyba jakiegoś krytykaleśmy badali. Dobra. Dobra, nic tam nie mieli ciekawego. Śmietniki idzie przeszukać. Mm-mm. Nie, idzie. Super, długopis. Dobra, nic tu nie ma, co nas póki co interesuje. Dobra, drzwi były otwarte. Przede wszystkim e, książki. Zmniejszenie nudy, zmniejszenie stresu, przygnębienie. Dobra, jedną książkę sobie weźmiemy. Znaczy w razie czego. Butelka wody. Weź naboje. Nie, nie, weź wszystkie. Worek na śmieci, nie. Widelec, łyżka, nie, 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 nie. Nóż do masła. O, pistolet. Uhuhu. Bierzemy. Worek na zapałki też weźmiemy, to się zawsze przyda. Torba foliowa. Pojemność osiem, redukcja wagi trzydzieści. Dobra, weź. Czy możemy go użyć ekstra? Dobra, niech jest.
Żarcie. Puszka kukurydzy. Weź, popcorn błyskawiczny, weź. Pakowanie nasiona, weź. Dobra. O, co, co? Weź wszystko. Do plecaka. Tak jest. Puściutko. Super. Tu są jeszcze jakieś drzwi. Hmm. Bluzę prześciera-, prześcieradło weźmiemy. Skarpety. <laughs> No dwie, ale tak z jedną to by głupio było. Okej. Teraz wiem, że tu idzie zrobić... O właśnie. Z czego można zrobić kawałki materiału? Nie, nie. Ach. Dobra, przez przypadek się na to nawróciło. Zrób linę z materiału. Pudełko gwoździa. Otwórz pudełko nabojów do strzelby. Otwórz pudełko. Aha, okej. Z nabojami. Pełni bateria. Bateria. Wyjmij baterię, dobra. Czy są interakcje, które możemy póki co robić? Aha, ogólne to są. Stolarstwo. Bala drewniana piła. Gotowanie. Mięso królika. Nóż kuchenny, nóż myśliwski, martwy królik. No jak widzicie, jest trochę tego towaru. Potrzebny czas. Otwórz opakowanie się z kapusty, nasiona jako przedmiot. Składniki do tworzenia wzięte będą z swojego ekwipunku jak najlepszego otoczenia. No dobra. Nasiona z kapusty razy pięćdziesiąt. Aha, albo jest otwarte, albo zamknięte, dobra. A możemy je sobie gdzieś zasadzić? Eee, zdejmij zasłonę. Zasłony się zawsze przydadzą w tej grze. Czemu jestem przeciążony? Aha, dobra, bo on te zasłony mi włożył pewnie... No właśnie. Hmm. Tak jest. Ech, ja bym po prostu teraz chciał... O, dobra, idzie w ten sposób. Pyk. X G Z T. Daj mi zasłony. I znowu mi do głównego włożył. To jest niefajne, bo on jednak plecak zaznaczony. A on tak i tak mi to do głównego E Q kładzie. No. Nie podoba mi się to.
Tak, na razie nie potrzebujemy. Co nam tutaj tak... Chrzania... Chciałem tylko jeszcze zobaczyć, ile to waży, to by mi się bardzo podobało, a teraz to jest tak wszystko takie... No, nie ma tej kategorii z wagą, szkoda. Aaaa, torba foliowa. Dobra, włóż tu na razie. Zapałki też do plecaka. Spodnie, puszka kukurydzy też. No dobra, no chyba w miarę trochę ciężkie, on jakoś... Kawałek materiału. Aha, mam ich szesnaście, no to dlatego trochę ważyły. No dobra, pójdziemy sobie z tym. Jak widzicie, escape nie, nie działa tak, jak myśleliśmy, że będzie działał. No dobra, trochę żeśmy towaru tu zgarnęli. Może jeszcze sobie coś pójdziemy przejrzeć. Ohoho, trochę ich tam jest. Ten dom jeszcze chciałbym sprawdzić. Martwa mysz. Wymaga przygotowania. Dobra, możemy sobie martwą mysz zjeść. Super, no. Minutnik się przyda. Torba. Zapałki, ścierka do naczyń. No dobra, tak niezbyt. A dobra, jeszcze jakaś szafa tu była. Otwierasz do konserw. <laughs> Na bank się przyda. Już dwie konserwy mam. Są jakieś torby. Pudełko szpinaczy do papieru. Bierz, bierz, bierz. Farba kolor różowy, też bierz. Waga pięć zero. O. trzynaście trzydzieści osiem. A. Dobra. Tu jakiś remoncik widocznie trwał w tym domku podczas wybuchu apokalipsy. Puste pomieszczenie. Z oknem. Tu tak samo puste. No fajnie, tu by się szło też sobie ładnie pobudować. Ojej, przodem. No dobra, spróbujemy. Jak sądzicie, dam radę, czy polegnę? No to zajeb mi go. No leży pod tobą, a gdzie mi tu machasz?
Dobra, ten już padł. Po kolei możemy ich brać, nie? Damy radę. Dobra, ten też poległ. Chodź tu. Dobra, ten też padł. Teraz ty. Gnojku jeden. No ginże! Ten wytrzymały. O. Super. Słuchawki. Słuchawki sobie weźmiemy. Się mogą przydać, zawsze jakaś elektronika. Nic, nic ciekawego. Też nic ciekawego. No na razie, jak widzicie, tak dajemy radę. Na spokojnie, na spokojnie, ale dajemy radę. Dobra. Ja bym tylko chciał sobie później... A w sumie co będę się... Gdzie jest pistolet? Sprawdzimy go, nie? Jak tu się z gnata strzela. Postać jako główny. Głodny, że się zrobił, no to se zjedz całe chipsy. Z tego co się orientuję, wodę to on z automatu pije, więc nie trzeba robić. I teraz tak, mnie interesuje... Wiem, że chyba na przycisku X... Zamknij mi drzwi! Kur... Do góry. Czemu ty żeś mi... Gorąco ci? Otwórz okno. Na E robimy takie rzeczy. Ech, nie powinno być tak gorąco. Tu też ci okno jeszcze otworzymy. No otwieraj, otwieraj. Dobra, już powinno ci się trochę chłodniej zrobić. Czemu ja ze spluwy nie mogłem strzelać? Co jak mam amunicję? Aha, na R trzeba przeładować, tak? Się troszeczkę boję, co tu teraz będzie. No właśnie. No. Cztery strzały, jeden trafiony. Na pewno nie. To... Znowu słyszę te cholerne krzyki. Czy my tego gnojka trafimy? Tak. Ciebie?
Haha! Miej spluwę, to wymiatasz. Ja mam amunicji jeszcze, jakbym tak chciał wiedzieć. Nie mam zielonego pojęcia, ile mam amunicji. Jeszcze któryś? <laughs> Ze mną nie jest tak łatwo. Uhuhu, tam jest jakiś fajny sklepik. A bodajże wziąłem dziewięć, cztery, sześć, to jeszcze dwa strzały powinienem mieć chyba, nie? dziewięć wziąłem, nie, jeden pewnie będę miał. Powinienem ostatnią kulę w sumie dla siebie zostawić chyba, nie? Nie no, więcej mam. No i na tyle. Na razie. La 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 la. Strzałeczka. Nie ma mnie. Zamknij to. E, ekwipunek. Gdzie jest baseball? E, pu, pu, pu. Użyj oburącz. Szkoda. Kurwa mać. Będzie ciężko teraz. Na spokojnie, na spokojnie. Nie mogę przeszarżować. Na spokojnie ich sobie podpychamy. Dobra, przy okazji jeszcze jeden zginął. Dobra, chyba wszystkich żeśmy... No dobra, żeśmy ich załatwili. Super, temu ciągle gorąco. Czemu ci gorąco? Ja wiem, że się zmachał od tego. No dobra, na tym skończymy epizodek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na pewno wróci, wrócimy do tej gry. Gierka jest naprawdę super. Dzięki za oglądanie i do następnego. Na razie, cześć.